Witajcie. Dzisiaj chcę co nieco powiedzieć o tym, czym należałoby się moim zdaniem kierować, tworząc zasady i prawa dla przyszłości. Dla wielu będzie to, co powiem, prawdopodobnie zaskakujące. Koniec świata nie jest wtedy, kiedy walą się domy, ale wtedy, gdy ci, co chcą go zmienić, nie wiedzą, jak to zrobić. Takie stwierdzenie padło podczas naszych wykładów z wyższego poziomu świadomości. Tych wykładów, dzięki którym powstała hiperfizyka. Przyznacie, że jest tutaj stuprocentowa racja. Każde zniszczenia można odbudować, ale pod warunkiem, że wie się, jak to zrobić. Jeśli staniemy bezradni nad zgliszczami, to zgliszcza pozostaną zgliszczami. Jesteśmy teraz w trakcie epokowej, rewolucyjnej zmiany. Marzyliśmy przecież o tej zmianie. Przecież nie, nie podoba nam się obecny system i nigdy nie podobał. System organizacji naszej cywilizacji. Jest niesprawiedliwy, przynosi nam cierpienie, ogranicza rozwój, a nawet wręcz go uniemożliwia. Nawet celowo nas zabija. Jesteśmy również rozczarowani tym, w jaki sposób i w jakim kierunku system się zmienia, czy chce się zmienić. Wydaje się nam, że to, co się dzieje, dzieje się wbrew naszym chęciom i marzymy o powrocie do tak zwanej normalności. Czyli marzymy o tym, żeby wrócić do starego. Ale przecież ta była normalność właśnie doprowadziła nas do tego stanu. Przecież chcieliśmy, żeby ten patologiczny świat, a przede wszystkim ten patologiczny system upadł. Jednak chcieliśmy, ażeby zmiany dokonały się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Czary mary i jesteśmy na nowej ziemi. Takich cudów niestety nie ma. Większość ludzi mających się za świadomych jest tym rozczarowana. Jednak w kosmosie nikt nie zakładał, że dokonają się czary i ludzkość zostanie w magiczny sposób przeniesiona do krainy wiecznej szczęśliwości. Zmiany muszą być procesem doprowadzającym do świadomości. Po to to wszystko jest. Ludziom się wydaje, że świat i cywilizacja istnieją po to, ażeby sprawić im przyjemność życia.
To jest niedorzeczne i niczym niepoparte stwierdzenie. Jak przyjrzymy się rzeczywistości bliżej i bez oczekiwań, to okaże się, że wszystko wskazuje na to, że życie i cywilizacja są po to, aby rozwijać świadomość. Do takich wniosków można dojść, obserwując rzeczywistość, i takie prawdy zostały przekazane nam przez istoty z wyższych poziomów świadomości w postaci hiperfizyki. Teraz te prawdy się udowadniają, a nie te bajki new age'owe, które usiłowały być konkurencją dla hiperfizyki. Hipotetycznie, nawet gdyby przybył jakiś zbawca i przeniósł nas do innej rzeczywistości, a my mielibyśmy ją dla siebie urządzić, to czy wiemy, jak to zrobić? Czy wiemy, jak uniknąć błędów? Jak uniknąć powrotu do starego? Czym kierować się, ażeby nie doprowadzić do powtórki tego, czego nie chcemy? Musimy przeprowadzić analizę naszych błędów i zmienić sposób myślenia. Taką króciutką analizę tutaj zaprezentuję. W jaki sposób doprowadziliśmy do takiej sytuacji, jaką teraz mamy? Po pierwsze, było to nieświadome działanie z naszej strony, czyli, czyli ludzi strony. Po drugie, nasze nieświadome działanie było spowodowane oprogramowaniem przestrzeni, któremu podlegamy. Tak, niestety tak. Robimy to, co każe nam robić program. Jesteśmy ucieleśnieniem programu w przestrzeni. Dokładniejsze wyjaśnienie tego obrazoburczego stwierdzenia jest w hiperfizyce. Natomiast program, jakim podlegamy, wprogramował ktoś inny, niekoniecznie my sami. To usprawiedliwia częściowo ludzi. A kto to wprowadził? Kto wprogramował? Okupanci tej planety, którym zależało i zależy na tym, ażeby ludzkość była nieświadoma i im posłuszna. Po co? Ażeby produkować dla nich karmę. No to tak jak, tak jak zawsze. Chodzi o to samo. Całkiem materialnie jest to karma w sensie dosłownym, czyli możliwość dysponowania nieprzebranymi bogactwami i władzą nad całym światem. Władza to dla nich wartość sama w sobie, to narkotyk, wielka przyjemność i satysfakcja, ale i pierwsza potrzeba. Czują to nawet jako obowiązek. Jest to, jest to objaw prymitywizmu. Bardzo zwierzęce. Zwierzęta walczą stale o władzę w stadach.
To jest to samo, co, co właśnie robią ci ludzie. W społecznościach ludzkich właśnie też jest stale walka o władzę na wszystkich poziomach społeczeństwa. Dzieci walczą między sobą i to bez pardonu, może nie na kły i pazury, ale na łopatki i wiaderka. To taki przedsmak późniejszych prawdziwych walk. Pomiędzy mężem a żoną trwa wojna domowa, tak długo, aż jedna ze stron nie podda się do niewoli drugiej stronie. Każdy osobnik ma obowiązek walczyć o pozycję samca czy samicy alfa. Oczywiście udaje się wygrać najsilniejszemu. Jest to mechanizm, po prostu mechanizm biologiczny. Po co jest ten mechanizm? Żeby najsilniejszy miał największy wpływ na pulę genową. No to jest taka prawda już udowodniona przez Darwina i to akurat tutaj Darwin miał rację. To jest bardzo ważna przesłanka, którą należy wziąć pod uwagę, właśnie ta, tą walkę o, o dostęp do puli genowej przy tworzeniu systemów cywilizacyjnych. Oczywiście jest to prymitywne, bo rządzi się podstawowymi programami, a nie świadomością. Ale od razu zastrzegę, że w cywilizacji na poziomie, który możemy sobie wyobrazić, nigdy nie będzie tak, że wszyscy osiągnęli, żeby wszyscy osiągnęli maksymalny rozwój świadomości. Jeżeli tak by się stało, to taka cywilizacja przestaje istnieć. Jest już niepotrzebna, no bo doprowadziła do, do tego skutku, do jakiego miała doprowadzić. A cywilizacja jest matecznikiem istot rozwijających się od początku. I po to w zasadzie są cywilizacje. Wracając do naszych okupantów. Jakie jeszcze mają korzyści z posłuszeństwa ludzkości? Pożeranie ich dosłownie. Są tacy zwyrodnialcy, a prawda o nich teraz wychodzi, że w sensie dosłownym i przenośnym są ludożercami. Bo jak nazwać picie żywej krwi, i to jeszcze w dodatku najchętniej dziecięcej, jeszcze w, w dodatku pełnej adrenaliny. A żeby ją wywołać, torturują dzieci, a z ich krwi produkują adrenochrom. Nie będę się w ten temat zagłębiać, bo dosyć danych na, właśnie na jego temat jest w internecie. Jak ktoś nie wierzy, że to jest możliwe, proszę zapoznać się z tymi danymi.
Najważniejszy aspekt przydatności posłuszeństwa i niewiedzy ludzkości to produkcja luszu. Już mówiłam kiedyś o luszu, ale przypomnę. Lusz to są niskie wibracje na czwartej gęstości, czyli w tak zwanym astralu, które wytwarza człowiek poddany na przykład cierpieniu czy dużemu stresowi, który, które też jest cierpieniem. Oni tym luszem się żywią, czyli tego rodzaju wibracje im odpowiadają. To też świadczy o tym, jacy są, że takie wibracje im smakują, a my widzimy, pod jaką władzą jesteśmy. Oni stwarzają warunki na planecie takie, żeby produkcja luszu była zapewniona. Ale jest jeszcze inny, pewnie wyda się on kontrowersyjny powód, dlaczego tutaj jest tak, jak jest. Bo we wszechświecie nic nie jest przypadkowe, wszystko jest celowe i, i, i wszystko służy czemuś. I wszystko jest tylko konsekwencją zaistniałych przyczyn. Jaka w takim razie jest tego przyczyna? Ano taka, że ludzie tu żyjący mają doświadczyć takich warunków. Dlaczego? Bo na przykład czynili kiedyś komuś to samo i teraz muszą na własnej skórze przekonać się, jak to jest. Jak to jest to, co komuś kiedyś zrobili. Muszą za to również zapłacić. Nic bowiem nie jest za darmo, a krzywdy nie pozostają niezrównoważone. Ale też istoty chcą zaznać takich doświadczeń. Jest to potrzebne ze względów ewolucyjnych. Istota musi zebrać doświadczenia z puli złego i dobrego, ażeby mieć pełne spektrum wiedzy i móc porównać jedno z drugim. Inteligencja i świadomość budują się na właśnie takich porównaniach i kalkulacji, co się opłaca. Ja nazywam to ekonomią moralną. Kiedyś Heraklit tę prawdę ujął w trafnym zdaniu. Zło czyni dobro przyjemnym, a głód każe cenić nadmiar. Właśnie w tym krótkim zdaniu uchwycił sens poznawania dobrego i złego. W kosmosie są planety, na których doświadcza się złego. Taką planetą była do tej pory Ziemia. Ale możliwość istnienia zła zależy od poziomu istot. Na wysokim poziomie istoty nie dadzą nabrać się na sztuczki zła. Poza tym, to co uważamy za zło, są to po prostu niskie wibracje, które dają taki efekt. Efekt zła.
Jeśli więc w środowisku są wibracje wysokie, to zło nie występuje, ponieważ wysokie wibracje to dobro wynikające z wysokiego poziomu świadomości. To tak w wielkim, naprawdę wielkim uproszczeniu. Jaki z tego wniosek? Taki, że dobro nie wynika z działania jakichś bliżej nieokreślonych, magicznych sił, a z poziomu świadomości. I to jest następna ważna przesłanka, którą należy wziąć pod uwagę, tworząc system cywilizacyjny. Poziom świadomości. I do tego poziomu należy dostosować strategię. Tak to z grubsza wygląda i tak, takie są najważniejsze przyczyny, dzięki którym ludzi można usprawiedliwić. To znaczy niski poziom świadomości wynikający z ich poziomu ewolucyjnego i działania okupantów, którzy ten niski poziom stymulują i nie pozwalają na jego podwyższenie. Zaznaczam, że to też jest duże uproszczenie. We wszechświecie wszystko zależy od siebie nawzajem i pomiędzy wszystkim jest sprzężenie zwrotne. Ja tu chwyciłam jedną stronę medalu. Może kiedyś przyjrzymy się również drugiej stronie medalu, ale uchwycenie wszystkiego naraz jest dość trudne i wymaga wyższego niż średni poziomu świadomości. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, to zapraszam na drugą część, gdzie powiem o dalszych zależnościach. Dziękuję.